Pewna wygrana siatkarzy Stali w meczu na szczycie. Porażka tenisistów stołowych w europejskich pucharach. Szósta kolejka ligi halowej rozegrana, lider pozostał na swoim miejscu. Cenny triumf szczypiornistów M K S-u. Nowy zawodnik i nowy kontrakt w G K M-ie. Trwają zapisy na bieg z orkiestrą Jurka Owsiaka. To miał być bardzo emocjonujący i wyrównany pojedynek. W szóstej kolejce trzeciej ligi rywalem siatkarzy Stali Grudziądz była drużyna Rembud Aktywni Nowe, która przed rozpoczęciem meczu plasowała się pozycję niżej od zespołu z Grudziądza. W pierwszej partii drużyna przyjezdnych miała ogromne trudności z grą w ataku, poprawnie nie funkcjonowało również przyjęcie. Z kolei Stal grała bardzo dobrze i umiejętnie, dzięki czemu wygrała dwadzieścia pięć do dwudziestu. W kolejnych partiach gra drużyny przyjezdnych nie uległa poprawie. Szczególną różnicę w dyspozycji można było zauważyć w drugim secie, wygranym przez Grudziądzan do trzynastu. Trzecią partię Stal wygrała dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden i po nieco ponad godzinie gry spotkanie dobiegło końca. Tak szybkiego obrotu spraw w szeregach gospodarzy nikt się nie spodziewał.
No nie spodziewałem się tak gładkiej wygranej, jednak przestrzegałem zawodników w szatni przed meczem, że będzie to bardzo, bardzo zacięty mecz. Okazało się zupełnie inaczej, a więc po raz kolejny siatkówka udowodniła, że jest takim sportem przekornym. Spodziewaliśmy się zaciętego meczu o podobnym scenariuszu jak w, w Chełmży pierwszego, że każdy set będzie trwał około pół godziny, punkt za punkt.
Drużyna Stali Grudziądz do sobotniego pojedynku przystępowała po zeszłotygodniowej porażce z siatkarzami z Chełmży. Porażka ta nie przeszkodziła grudziądzkiej drużynie w odniesieniu łatwego zwycięstwa.
Żaden zespół nie, nie, nie lubi przegrywać. Nasz z naszymi charakterami i e, dosyć zaciętymi e, tym bardziej. E, jeżeli chodzi o mecz w Chełmży, to wynik może świadczyć o tym, że gładka niby wygrana była, ale tak naprawdę dla Chełmży, ale tak naprawdę to była wygrana gładka tylko w jednym secie, gdzie nie podjęliśmy walki.
Kolejny mecz naszych siatkarzy odbędzie się już w nowym roku. Rywalem Stali Grudziądz będzie drużyna Krajni Sępólno. Spotkanie odbędzie się czwartego stycznia, a na skrót z poprzedniego meczu grudziądzkich siatkarzy zapraszamy do ostatniej części dzisiejszego Sport Raportu. Zakończyła się przygoda tenisistów stołowych Olimpii-Unii Grudziądz w pucharze E T U Cup. Drużyna prowadzona przez trenera Piotra Szafranka nie sprostała na wyjeździe niemieckiemu zespołowi Zugbrücke Grenzau i odpadła z dalszej rywalizacji. Olimpia Unia Grudziądz zakończyła zmagania w europejskich pucharach na trzeciej rundzie. To znacznie słabszy rezultat niż w ubiegłym sezonie, kiedy to nasi tenisiści dobrnęli aż do półfinału turnieju. W miniony weekend odbyła się kolejna runda gier w halowej lidze piłki nożnej. Ponownie nie brakowało ciekawych i emocjonujących spotkań. Na początek naprzeciwko siebie stanęli piłkarze Czarnych Grudziądz i pierwsza drużyna Biedronki, która chciała zrehabilitować się za porażkę z ostatniej kolejki. Niestety i tym razem znalazła się drużyna, która okazała się lepsza od poprzedniego lidera rozgrywek. Czarni ostatecznie wygrali dwa do zera. W drugim meczu emocji było już znacznie więcej. Drużyna Autosu Serwis Wiśniewski podejmowała zespół Kamel Active, który w ostatnim czasie prezentował znakomitą formę. Tym razem jednak zawodnicy występujący w czarnych strojach trafili na godnego przeciwnika i zremisowali dwa do dwóch.
W pozostałych meczach szóstej kolejki Ligi Halowej Miejski Sort rozprawił się z drugim zespołem Biedronki. Urząd Pracy pokonał bez większych przeszkód Lotnisko. Drużyna Ryby po ciekawym meczu uporała się z Fischer Caravelle. Na końcu X X X rozprawił się z Autosem Rak. Po sześciu seriach spotkań na prowadzeniu pozostaje Autoserwis Wiśniewski z czternastoma punktami. Na pozostałych miejscach plasują się drużyny Kamel Active i pierwszej Biedronki. Z kolei ligową latarnią jak na razie jest Lotnisko, które na swoim koncie zebrało trzy punkty. W klasyfikacji najlepszych strzelców prowadzi trio z drużyny Kamel Active. A kolejna runda gier w halowej lidze zaplanowana jest już na kolejny weekend. W znacznie lepszych nastrojach po weekendowych zmaganiach w drugiej lidze są piłkarze ręczni M K S-u Grudziądz. Tym razem szczypiorniści z naszego miasta pokonali na wyjeździe drużynę Gwardii Koszalin dwadzieścia do trzynastu. Spotkanie od początku było bardzo wyrównane. Do przerwy na tablicy wyników utrzymywał się remisowy rezultat dziewięć do dziewięciu. Po zmianie stron słabiej zaczęli grać gospodarze, którzy w efekcie strzelili raptem cztery bramki. To kolejna wygrana naszej drużyny w pierwszej części bieżącego sezonu. Kolejny mecz M K S rozegra już w nowym roku. G K M Grudziądz pozyskał kolejnego zawodnika. Nowym liderem ma zostać Sebastian Ułamek. Były uczestnik cyklu Grand Prix podpisał w ostatnich godzinach okresu transferowego kontrakt z grudziądzkim klubem. Wychowanek Włókniarza Częstochowa w minionym sezonie zdobywał punkty dla Lechmy Startu Gniezno. Wystąpił w czternastu spotkaniach czerwono-czarnych. Również w niedzielę nową umowę z grudziądzkim klubem podpisał Czech Aleš Dryml. Już od końcówki listopada trwają zapisy na bieg dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Organizatorem jest działająca od dłuższego czasu w naszym mieście Akademia Biegania wraz z Miejskim Ośrodkiem Rekreacji i Wypoczynku. Zapisać można się na stronie internetowej, której adres widoczny jest na pasku poniżej lub w informacji turystycznej na grudziądzkim rynku. Bieg odbędzie się dwunastego stycznia o godzinie jedenastej. Start i metę zaplanowano na plaży miejskiej w Rudniku. Trasa wyniesie symboliczne pięć kilometrów. Na wszystkich uczestników biegu przygotowane zostały pamiątkowe medale, oczywiście w kształcie serca. W tym roku wolontariusze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zbierają pieniądze na zakup specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny ratunkowej i godnej opieki medycznej seniorów. A teraz zapraszamy Państwa na wspomniany skrót sobotniego spotkania Stali Grudziądz z Rembud Aktywni Nowe.